W tym materiale opowiem Ci o sześciu funduszach E T F, które możesz według mnie kupić i trzymać na zawsze. Na zawsze, czyli do emerytury, ale już nie takiej sobie emerytury, tylko takiej, gdzie będziesz sobie siedzieć, zagryzać ananasa w domku na plaży. Moje oczekiwania są takie, że ta grupa funduszy E T F będzie w ciągu kolejnych dekad osiągała naprawdę świetne rezultaty. Zresztą do tej pory też takie osiągała. Dla przypomnienia, jeśli ktoś tego nie wie, fundusz E T F działa trochę jak taki klasyczny fundusz inwestycyjny. Fundusze E T F składają się z setek, czasem nawet tysięcy poszczególnych spółek i są tak dobierane, żeby jak najlepiej naśladować jakiś konkretny wybrany indeks albo jakąś konkretną strategię inwestycyjną. Różnią się jednak od takich klasycznych funduszy inwestycyjnych tym, że E T F-y można kupić na giełdzie, a jednostki uczestnictwa w klasycznym funduszu inwestycyjnym na giełdzie handlowane nie są. E T F-y są też istotnie tańsze od tych klasycznych funduszy, no i przez to radzą też sobie lepiej i również radzą sobie lepiej przez to, że nikt nie podejmuje w nich jakichś emocjonalnych decyzji. Podczas już wybierania takich E T F-ów ważne jest upewnić się, że inwestujesz w rzeczywiste akcje, a nie na przykład w jakieś kontrakty C F D. W celu kupowania tych E T F-ów ja lubię korzystać z platformy Freedom dwadzieścia cztery, która jest notowana na Nasdaqu. Oferuje ona naprawdę szeroki wybór i akcji, i E T F-ów, w tym również takich, które nie są dostępne na wielu innych platformach. I na pewno na tej liście, którą będę przedstawiał dzisiaj, będą takie E T F-y, które dobrze znasz, ale myślę, że będę w stanie też trochę Cię jakimiś innymi E T F-ami zaskoczyć. I oczywiście każdy z nich jest również dostępny na platformie Freedom dwadzieścia cztery. Przejdźmy w takim razie do pierwszego E T F-a i będzie to Vanguard S and P pięćset. No można powiedzieć taki mocny inwestycyjny klasyk, jeśli chodzi o taką listę kup i zapomnij. Oparty jest to indeks S and P pięćset, który składa się z pięciuset największych spółek na amerykańskim rynku. Nie obejmuje to oczywiście całego amerykańskiego rynku, ale te pięćset spółek to naprawdę wystarczająco dużo, żeby czuć się i dobrze zdywersyfikowanym, i dobrze zabezpieczonym. Szeroka ekspozycja, w sumie tak szeroka ekspozycja, w zasadzie kompletnie usuwa jakiekolwiek ryzyko związane z inwestowaniem w pojedynczą spółkę albo nawet w jakiś pojedynczy sektor. I kupując ten E T F, Vanguard S and P pięćset, inwestuje się hurtowo tak naprawdę w największe spółki, w sumie nie tylko w Ameryce, ale również na całym świecie. Największy udział tutaj posiada oczywiście branża technologiczna, ale no, taka jest też specyfika obecna amerykańskiej gospodarki. Około trzydzieści procent ekspozycji na tą technologię jest balansowane tutaj głównie dzięki takim sektorom jak chociażby ochrona zdrowia czy finanse. Wersja tego E T F-a dostępna dla polskiego inwestora kwotowana jest w euro, a roczny koszt utrzymania tej inwestycji to całe zero przecinek zero siedem procent, czyli zainwestowanie każdych dziesięciu tysięcy złotych będzie Cię kosztować rocznie siedem złotych. Stopy zwrotu za ostatnie lata też dobrze pokazują, że fundusz bardzo nieźle bronił się nawet w przypadku bessy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Bardzo dobrze zdywersyfikowany E T F, do tego ekstremalnie tani, zapewniający ekspozycję na najlepszy rynek akcji świata, no według mnie świetny dodatek dla naprawdę każdego portfela. Kolejnym funduszem będzie z kolei iShares S and P pięćset Information Technology Sector. Technologia od dekad napędza cały rynek akcji i osobiście nie sądzę, że ten stan szybko się skończy. Postęp technologiczny w dalszym ciągu jest wykładniczy, a każdy kolejny rok dzisiaj przynosi w zasadzie tyle nowinek, ile kiedyś przynosiła cała dekada. Firmy technologiczne napędzają dzięki temu gospodarkę całego świata i myślę, że warto brać w tym udział również swoimi pieniędzmi. I nie miałbym absolutnie żadnego problemu z postawieniem na technologię oszczędności, które posiadam, na nawet dziesięciolecia. Ten E T F filtruje z kolei z indeksu S and P pięćset wyłącznie segment technologiczny i to na nim skupia swoje inwestycje. Wyłącznie na nim. Nie znajdziemy tutaj więc żadnej spółki z, y, wspomnianego sektora finansowego, czy chociażby ochrony zdrowia. No i należy spodziewać się, że w efekcie będzie on bardziej zmienny, no ale to też pozwoli na potencjalnie większe do osiągnięcia zyski. Patrząc na wyniki za ostatnie lata, widać dobrze, że w okresach bessy doświadczysz tutaj większych spadków, a w okresach hossy większych wzrostów. Jeśli tylko będziesz pamiętać, e, o tym, że masz inwestować na lata i nie będziesz panikować w tych okresach spadkowych, to ten E T F będzie dla Ciebie również naprawdę dobrym rozwiązaniem. I jest też dość tani, a fundusze E T F, które są wyspecjalizowane w jakimś sektorze, zawsze będą trochę droższe niż te szerokie. I w tym wypadku mówimy o opłacie rzędu zero przecinek piętnaście procent rocznie, czyli za każde zainwestowane dziesięć tysięcy złotych rocznie poniesiesz koszt w wysokości piętnastu złotych. Jeśli dopiero zaczynasz inwestowanie i to są Twoje początki, no to te wysokie stopy zwrotu, które przed chwilą widziałeś na tym E T F-ie, mogą wydawać się kuszące, ale lepiej zostań wtedy przy tej szerszej wersji.
Why?
Może Ci się wydawać, że jesteś świetnie przygotowany psychicznie na ewentualne spadki, ale gwarantuję, że dopóki ich nie doświadczysz na własnej skórze, to nie będziesz wiedzieć, jak się zachowasz. Fajnie się ogląda, nie? No to jak fajnie się ogląda, to odwdzięcz się tym fajnym oglądaniem i kliknij suba, daj łapkę w górę i kliknij ikonkę dzwonka. Dzięki temu mi będzie też się fajnie nagrywało. Kolejny E T F, który uważam, że można kupić i zapomnieć, to Vanguard F T S E All World. Wychodzimy trochę poza bańkę Stanów Zjednoczonych. Poprzednie dwa fundusze E T F były jednak w pewnym stopniu ograniczone jakimś ryzykiem geograficznym. A co prawda to jest trochę naciągane, no bo problemy gospodarki U S A i tak oznaczałyby problemy wszystkich innych gospodarek, no ale niektórzy być może będą czuli się bezpieczniej, inwestując nie tylko w Stanach Zjednoczonych. I nie ma w takim wypadku potrzeby, żeby posiadać kilka E T F-ów. Wystarczy taki, który od razu zapewnia naszemu portfelowi ekspozycję na cały świat. Ten fundusz składa się z ponad trzech i pół tysiąca spółek z całego świata i najwięcej z nich oczywiście dalej będzie pochodziło ze Stanów Zjednoczonych, ale zyskujesz też ekspozycję na na przykład Japonię, Wielką Brytanię czy chociażby Szwajcarię. Można spodziewać się po takim funduszu jeszcze mniejszej zmienności niż nawet po szerokim E T F-ie na indeks S and P pięćset. No, pewne rynki rosną szybciej, inne rynki rosną wolniej. Podobnie jest przy spadkach i jeśli posiadasz w swoim portfelu w tym wypadku tak naprawdę kilkanaście różnych rynków akcji, no to nie możesz też oczekiwać jakichś fenomenalnych rezultatów. Mniejsza zmienność i więcej spokoju, również mniejsze potencjalne zyski. Za ten komfort zapłacisz zero przecinek dwadzieścia dwa procent rocznie, czyli zainwestowanie każdych dziesięciu tysięcy złotych będzie kosztować Cię rocznie dwadzieścia dwa złote. A kolejny E T F to w zasadzie zbiór E T F-ów pod postacią funduszy Vanguard LifeStrategy. To jest aż osiem różnych E T F-ów, których pełną listę widzisz teraz przed sobą. I mimo że jest ich osiem, to w rzeczywistości można mówić o czterech podzielonych na dwa warianty każdy, bo każdy występuje w formie akumulacyjnej oraz w formie dystrybucyjnej. Poprzednie trzy E T F-y, które omawiałem, podawałem Ci wyłącznie w wersjach akumulacyjnych i w przypadku inwestowania długoterminowego uważam, że takie akumulacyjne E T F-y są o wiele lepszym dla inwestora rozwiązaniem. Akumulacyjny E T F nie wypłaca Ci na konto dywidend, tylko od razu te dywidendy reinwestuje w kolejne akcje. W przypadku dystrybucyjnej wersji będziesz otrzymywać stały przepływ gotówki na swoje własne konto i według mnie to oczywiście ma sens, ale tylko jeśli posiadasz naprawdę duży kapitał i jesteś w stanie za te dystrybuowane do siebie środki po prostu przeżyć. No może pomyśl o tym, ale dopiero na starość, jak już faktycznie będziesz jadł tego ananasa na plaży. Na czym polega rodzina funduszy, w tym wypadku LifeStrategy? Na takim jednoczesnym inwestowaniu zarówno w akcje, jak i w obligacje. I wszystko za pomocą jednego tylko funduszu E T F. LifeStrategy osiemdziesiąt dwadzieścia inwestuje Twoje pieniądze w osiemdziesięciu procentach w akcje, a w dwudziestu procentach w obligacje. Oczywiście na przykład LifeStrategy dwadzieścia osiemdziesiąt robi to wszystko zupełnie odwrotnie. Naturalnie to ten pierwszy będzie w tym wypadku o wiele bardziej zmienny niż ten drugi, no ale potencjalnie będzie też generował o wiele większe zyski. Propozycja LifeStrategy jest świetna dla każdego w zasadzie, kto chce mieć w jednym funduszu E T F od razu całą strategię inwestycyjną bez potrzeby kupowania osobnych E T F-ów na rynek obligacji. Fundusze Vanguarda uzyskują taką złożoną ekspozycję, inwestując bezpośrednio w inne E T F-y, no i stąd też są odrobinę droższe, ale to nie jest jakiś gigantyczny koszt. Za każdy akumulujący LifeStrategy zapłacisz zero przecinek dwadzieścia pięć procent rocznie. I czy taki pomysł inwestycyjny Ma jakieś wady? Teoretycznie tak. Największą jest według mnie silna ekspozycja na walutę euro w przypadku tych bezpieczniejszych, czyli bardziej obligacyjnych form LifeStrategy, no bo one inwestują głównie w rynek europejskiego długu. A drugą jest fakt, że w sumie to możesz sobie zrobić taki LifeStrategy samemu taniej, kupując po prostu jeden E T F na rynek akcji, a drugi E T F na rynek obligacji. No trochę oczywiście przepłacasz w takim razie, ale jednocześnie no ta dopłata daje ci komfort braku konieczności rebalansowania swojego portfela, czyli samodzielnego utrzymywania tej wybranej wcześniej proporcji, na przykład osiemdziesiąt procent do dwudziestu procent. No w przypadku E T F LifeStrategy nie musisz tego robić, to się będzie robiło de facto za ciebie. I wszystko to może ci się wydawać skomplikowane, ale inwestowanie naprawdę nie jest skomplikowane. Nawet jeśli nie czujesz się jeszcze na siłach, żeby zacząć i kupić jakiś E T F, to najważniejsze jest zrobić ten pierwszy krok. Otwórz konto u dobrego brokera, wpłać trochę środków, poobserwuj chociaż rynek, będąc już gotowym do działania, bo na takiej gotowości do działania nic nie stracisz, a u wspomnianego na początku odcinka brokera Freedom dwadzieścia cztery możesz nawet za taką gotowość dodatkowo zarabiać nawet osiem procent rocznie. Tak właśnie działają plany oszczędnościowe, gdzie odsetki otrzymujesz już za samo ulokowanie gotówki u danego brokera, a twoje środki i tak są bezpieczne, zabezpieczone dzięki uczestnictwu w funduszu rekompensat, tak zwanym I C F. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, to zawsze też możesz zadzwonić do biura Freedom dwadzieścia cztery w Warszawie. Oni z przyjemnością odpowiedzą na wszystkie twoje pytania. Ale przejdźmy teraz do kolejnego E T F-a i następny na liście to Vanguard F T S E All World High Dividend Yield. I to już jest propozycja E T F-a dystrybucyjnego. Jeśli jesteś już faktycznie tym bogatym rentierem, siedzisz na tej plaży z ananasem, zdobyłeś masę kapitału, z którego możesz teraz żyć, to faktycznie E T F dystrybucyjny może Ci się przydać. Ten E T F, o którym wspomniałem, inwestuje wyłącznie w jakościowe spółki dywidendowe z całego świata, a otrzymywane od nich dywidendy wypłaca Ci z powrotem na Twoje konto. Nie znajdziesz tutaj szerokiej ekspozycji na sektor technologiczny w przeciwieństwie do poprzednich E T F-ów, no bo spółki technologiczne nie należą do tych, które dzielą się swoimi zyskami, tylko wolą te zyski reinwestować. W tym więc funduszu inwestujesz najbardziej w sektor finansowy, energetyczny czy chociażby ochrony zdrowia. To są dojrzałe branże, które mają z góry znany model biznesowy i stabilnie zwiększają swoje przychody w ramach jak rozwija się cała gospodarka. Spółki dywidendowe od zawsze radzą sobie zresztą też lepiej niż inne w bessie, no i jednocześnie wolniej rosną w hossie. Bardzo dobrze widać to też w wynikach tego funduszu. Nawet w roku sporej bessy na rynkach w dwa tysiące dwudziestym drugim Pokazał on dodatnią stopę zwrotu rzędu plus zero przecinek zero dziewięć procent. To jest wynik, który już uwzględnia te wypłacone dywidendy. Gotówkę dla inwestora ten fundusz będzie wypłacał każdego miesiąca, a obecna stopa dywidendy sięga około trzy przecinek trzy procent. No to znaczy, że za każde zainwestowane dziesięć tysięcy złotych możesz oczekiwać rocznego przepływu w wysokości około trzysta trzydzieści złotych na swoje konto. Sam fundusz kosztuje zero przecinek dwadzieścia dziewięć procent rocznie, ale tak jak mówiłem, no im bardziej selekcjonujemy spółki, tym zawsze będziemy więcej musieli za taki fundusz, za taką obsługę zapłacić. Kupić i zapomnieć możesz również według mnie E T F VanEck Semiconductors i to brzmi trochę jak niestandardowy pomysł, ale półprzewodniki są potrzebne i będą potrzebne do wszystkiego, co jest związane z technologią. Znajdziesz je w każdej elektronice i szczerze nie sądzę, że popyt na zaawansowaną elektronikę będzie malał. VanEck Semiconductor to taka automatyczna ekspozycja na takie firmy jak Nvidia, A S M L, A M D, Intel, Taiwan Semiconductor. No nie musisz zastanawiać się, która przypadkiem będzie akurat radzić sobie lepiej, albo czy przypadkiem jedna z nich nie zacznie przegrywać konkurencyjnie z drugą. W przypadku takiego E T F-a na cały sektor półprzewodników, no musisz się jednak przygotować na trochę więcej zmienności w długim terminie. Branża półprzewodników jest bardzo, bardzo cykliczna. Obecnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jest na tej mocnej fali wznoszącej, ale gdy dziś rosnący popyt zostanie w końcu zaspokojony tymi nowymi mocami produkcyjnymi, no to pojawią się też rosnące zapasy, a cała branża będzie przechodziła w taką, no, cykliczną fazę odpoczywania i spoczynku. Tak było już od naprawdę wielu lat i zapewne też będzie tak dalej. Ale jeśli myślisz o takim ciekawym E T F-ie, który w długim terminie może nawet pobić wynik indeksu S and P pięćset, no to segment półprzewodników ma naprawdę według mnie szansę to zrobić. To jest też jeden z sektorów, który daje dobrą ekspozycję na cały segment sztucznej inteligencji, która no, urasta do kategorii takiego trochę inwestycyjnego hitu dekady. Jeśli swoją drogą interesują Cię takie fundusze E T F na technologiczne nowinki, to koniecznie obejrzyj też moje nagranie, jak inwestować w sztuczną inteligencję, cztery ciekawe fundusze E T F. Tam omawiałem wyłącznie te bardzo ciekawe fundusze E T F, dzięki którym można zarabiać na dalszym rozwoju tego trendu związanego ze sztuczną inteligencją. Na podsumowanie mam też teraz dla Ciebie jeszcze raz listę wszystkich funduszy E T F, które były omówione, razem z ich kodami I S I N. Dzięki nim łatwo znajdziesz dokładnie te, które mam na myśli w internecie. Lista funduszy jest też dostępna w opisie tego filmu, a jeśli któryś z nich Cię zainteresował, to jeszcze raz przypominam, że każdy ze wspomnianych E T F-ów jest dostępny na platformie Freedom dwadzieścia cztery, z której sam też regularnie korzystam do budowania swojego portfela. Konto możesz otworzyć w maksymalnie kilka minut, wystarczy, że klikniesz w link, który znajduje się w opisie tego nagrania i w przypiętym komentarzu. A jeśli dopiero wchodzisz w świat inwestowania i jeszcze nie jesteś gotowy na kupowanie E T F-ów, no to możesz zarabiać na planach oszczędnościowych, które też są na platformie Freedom dwadzieścia cztery dostępne. Ja sam zresztą, gdy nie mam pomysłu, jak zainwestować część swojej gotówki, no to nie pozwalam, żeby się marnowała, tylko wrzucam ją właśnie na taki plan oszczędnościowy i codziennie dostaję z tego odsetki na konto. Prościej zarabiać na rynku już naprawdę się nie da. Pełną recenzję w ogóle brokera Freedom dwadzieścia cztery i dlaczego ja zdecydowałem się otworzyć tam konto, znajdziesz zresztą w tym filmie i do niego już odsyłam Cię na sam koniec.